Dziękuję za zaproszenie, to rzeczywiście wielki zaszczyt. I drodzy Państwo, wpisując się w konwencję turystyki, chciałam Państwa zaprosić w podróż.
Można zamknąć drzwi, bo przeszkadza nam bardzo.
W podróż, drodzy Państwo, taką historyczną, 30-letnią, przy czym 20-minutową, <laughs> ale wybierzemy się w 10-minutową i powinniśmy zdążyć.
Dobrze?
Drodzy Państwo, proszę?
Resztę doczytamy. Resztę doczytamy w książce.
Doczytamy, tak, doczytamy. Drodzy Państwo, tak naprawdę jeżeli chodzi o kwestię dostępności, to źródło w ogóle całej kwestii, trudno powiedzieć problematyki, ale kwestii na pewno ma źródło w prawach człowieka. Zdecydowanie 82 rok był pewnym przełomem, kiedy Organizacja Narodów Zjednoczonych ogłosiła go Międzynarodowym Rokiem Osób Niepełnosprawnych, ale tak naprawdę momentem pewnego rodzaju zwrotu był rok 1994, kiedy Forum Niepełnosprawności w Parlamencie Europejskim przyjęło definicję, że osoba niepełnosprawna to przede wszystkim osoba w pełni swoich spraw pozostająca w sytuacji upośledzającej na skutek barier. I to, drodzy Państwo, spowodowało, że nie tylko na gruncie tej arenie międzynarodowej praw człowieka, ale również na gruncie europejskim zaczęliśmy dostrzegać zmiany paradygmatu niepełnosprawności, przejście od takiego modelu biomedycznego do modelu społecznego. I dzisiaj, drodzy Państwo, w tej podróży zatrzymamy się na kilka przystanków, to tak z konotacją turystyczną, żeby na końcu stworzyć, jak się uda, pewnego rodzaju mapę dostępności, poskładanie pewnych puzli dostępnościowych. Drodzy Państwo, zdecydowanie musimy, pomimo że nie mamy zbyt wiele czasu, gdzieś uporządkować pewne pojęcia, czyli dostępność, osoby ze szczególnymi potrzebami, obiekty hotelarskie i biura podróży. Początkowo planowałam zrezygnować w ogóle z tej kwestii zdefiniowania dostępności, bo my ją, drodzy Państwo, mamy, ale ta definicja, czyli z tej wiodącej ustawy, która, jak zobaczycie Państwo, wcale nie jest wiodąca, czyli z ustawy z 2019 roku o właśnie zapewnieniu dostępności osobom ze szczególnymi potrzebami, to okazuje się, że tutaj mamy, ta dostępność, ona nie jest zdefiniowana, ona jest tylko w zasadzie wliczona, że mowa jest o architektonicznej, cyfrowej i informacyjno-komunikacyjnej. A zatem zdecydowanie lepszym posunięciem będzie wykorzystanie preambuły Konwencji o prawach osób niepełnosprawnych ONZ, bo tutaj zobaczcie Państwo, po pierwsze mamy to pojęcie ewolucyjności, czyli że to się zmienia, bo mamy do czynienia z tą zmianą paradygmatu. Po drugie, że rzeczywiście niepełnosprawność wynika z tej interakcji pomiędzy osobą z dysfunkcjami a barierami. I druga kwestia to, drodzy Państwo, to, że przełamaniem problemu właśnie osób niepełnosprawnych w zakresie włączenia ich społecznego będzie właśnie dostępność środowiska fizycznego, społecznego, gospodarczego, kulturalnego, zdrowotnego, edukacyjnego, komunikacyjnego. Czyli tutaj, drodzy Państwo, ta perspektywa zdecydowanie jest szersza i tej będziemy się trzymać.
Jeżeli chodzi o osoby ze szczególnymi potrzebami, znajdujemy definicję wiodącej ustawy z 19 roku, że jest to osoba, która ze względu na cechy zewnętrzne, wewnętrzne, ale i okoliczności, czyli tutaj trochę abstrahujemy już od niepełnosprawności, znajduje się w takiej sytuacji, że musi podjąć dodatkowe działania albo środki, żeby właśnie znowu te bariery pokonać i mieć do czynienia z możliwością wypełniania ról społecznych i uczestnictwa. Co chyba najistotniejsze w kontekście tym naszym definicyjnym, to jest, drodzy Państwo, obiekt hotelarski i biuro podróży. Obiekt hotelarski tak naprawdę zdefiniowany, ale w sposób zbyt ogólny w rozporządzeniu z 2004 roku o obiektach hotelarskich, tam innych obiektach, które właśnie świadczą usługi hotelarskie, że to jest taki obiekt, który świadczy usługi hotelarskie, jeżeli spełnia wymogi dotyczące wyposażenia, jakości i personelu. A zatem artykuł 36. Na dole macie też Państwo możliwość śledzenia podstaw prawnych ustawy, czyli prawa turystycznego, o usługach turystycznych, dzisiaj o usługach hotelarskich i dalej. Mamy, drodzy Państwo, całą listę wymienionych tych podmiotów, które rzeczywiście będziemy brali pod uwagę jako te, które będą zobowiązane właśnie do zapewnienia dostępności. No i, drodzy Państwo, biura podróży, które znowu gdzieś unikając już takiego głębokiego definiowania, będziemy traktowali po prostu jako przedsiębiorcę, czyli jako podmiot gospodarczy. A zatem, drodzy Państwo, brnijmy w tą podróż szybko. 94 rok, czyli ten moment, kiedy rzeczywiście zmieniamy paradygmat spojrzenia na niepełnosprawność i osobę niepełnosprawną. Dzisiaj staramy się mówić osoba z niepełnosprawnościami, ale pamiętajmy, że normatywnym ujęciem wciąż jest pojęcie osoba niepełnosprawna. Ustawa weszła w życie w 1995 roku i od tego momentu wszystkie budynki użyteczności publicznej, budynki zamieszkania zbiorowego oraz budynki wielorodzinne musiały zostać dostosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych. To jest, drodzy Państwo, początek dostępności. On zresztą będzie nam towarzyszył do samego końca. Znowu, drodzy Państwo, szybkie przejście definicyjne, czyli budynki użyteczności publicznej na potrzeby administracji, sądów i tak dalej, ale zobaczmy, usług i turystyki, czyli mieścimy jeden i drugi podmiot i budynki zamieszkania zbiorowego, okresowy pobyt i, drodzy Państwo, niemal ten sam katalog, co dzisiaj mamy zdefiniowany w prawie turystycznym. A zatem nie podlega wątpliwości, że ta właśnie sfera turystyczna musi być dostosowana właśnie do wymogów osób niepełnosprawnych, które wynikają z prawa budowlanego. Co istotne, pierwotna regulacja tej ustawy zakładała, że są to osoby niepełnosprawne, w tym szczególnie na wózkach inwalidzkich.
W 18 roku na skutek tak zwanej specustawy mieszkaniowej zaciągnięto niejako definiowanie osoby niepełnosprawnej z gruntu konwencji właśnie o prawach osób niepełnosprawnych. Przyjmując, że zarówno oczywiście, drodzy Państwo, to dostosowanie, ale i oczywiście, drodzy Państwo, projekty architektoniczno-budowlane muszą mieć ten opis dostępności dla osób niepełnosprawnych w rozumieniu konwencji, czyli zobaczmy, już tutaj ta przestrzeń definicyjna jest zdecydowanie szersza. Całe mnóstwo, drodzy Państwo, regulacji i tych przedmiotów, zakresów, które właśnie są unormowane prawem budowlanym. Nie mam, drodzy Państwo, możliwości, nie zakładałam zresztą tego nawet przy tych 20 minutach, ale wraz z zespołem Centrum Badań Prawnych nad Dzieckiem i Rodziną UKEN w Krakowie kilka miesięcy temu opublikowaliśmy właśnie taką monografię o wpływie Konwencji o prawach osób niepełnosprawnych właśnie na status prawny tych osób. Książka chyba już nie jest dostępna, bo ja już dostałam egzemplarze autorskie, jest do druku, ale na końcu zostawię Państwu e-mail do mnie, także jakby ktoś z Państwa był zainteresowany, bardzo chętnie po prostu w wersji PDF udostępnię. A zatem, drodzy Państwo, kolejny przełom, rehabilitacja osób niepełnosprawnych, 97 rok.
3 minuty.
Pierwsza ustawa, 91 dotyczyła tylko i wyłącznie rehabilitacji zawodowej. Tutaj jako ten kamień milowy, zobaczcie Państwo, rehabilitacja społeczna to uczestnictwo w życiu społecznym, między innymi poprzez likwidację barier. I poproszono mnie, żebym przygotowała dla Państwa również przepisy, które mówią, w jaki sposób Państwo możecie właśnie jako podmioty gospodarcze zdobyć na ten cel dofinansowanie. Mamy, drodzy Państwo, oczywiście w ramach działań wojewódzkich możliwość uzyskania, przepraszam, za szybko, uzyskania, drodzy Państwo, dofinansowania przez podmioty gospodarcze, jeżeli prowadzą działalność rehabilitacyjną, która właśnie z turystyką czasem ma bardzo silne przełożenie. Drodzy Państwo, prawo turystyczne, również 97 rok, artykuł 44, który wymusza wprost na to, żeby w zakresie właśnie prowadzonych tych obiektów hotelarskich przedstawić informacje w ogólnodostępnym miejscu o dostosowaniach, ale to jest nie najważniejsze, drodzy Państwo. Jako akty wykonawcze w 1997 roku rozporządzenie odwoływało się, że obiekty właśnie te turystyczne, hotelarskie muszą spełniać wymogi prawa budowlanego. Rozporządzenie z 2001 roku odstąpiło zupełnie, natomiast nowe rozporządzenie nie tylko, drodzy Państwo, podkreśla to, że nawiązuje do prawa budowlanego, ale jednocześnie, drodzy Państwo, wymienia również swoje w swoim dodatkowo zakresie wymogi. No i drodzy Państwo, Konwencja o prawach osób niepełnosprawnych, definicyjność, ogólność, wiadomo, dostępność jako jeden z tych atrybutów, wiadomo, ochrony osób niepełnosprawnych. Tutaj w zasadzie, drodzy Państwo, uniwersalne projektowanie i racjonalne usprawnienie, gdzie mamy przełożenie w kolejnych tych tak zwanych ustawach dostępnościowych. No i drodzy Państwo, szerokie ujęcie właśnie dostępności. Drodzy Państwo, 19 rok, przełom, Ustawa właśnie o zapewnieniu dostępności osobom ze szczególnymi potrzebami. Przy czym, drodzy Państwo, bardzo istotne, ustawa, która zobowiązuje do tej dostępności, zapewnienia dostępności podmioty publiczne, natomiast przedsiębiorcom, drodzy Państwo, dawała, bo już nie jest to aktualne, dawała możliwość, czyli te podmioty dążą do zapewnienia dostępności. To oczywiście miało zwiększyć konkurencyjność między innymi na rynku. No i drodzy Państwo, zobowiązanie wtedy, jeżeli taki podmiot prywatny wykonuje, no mówimy o prywatyzacji zadań publicznych, czyli chociażby ten event, który się tutaj odbywa, wówczas taki podmiot musi zapewnić tą dostępność. Dalej, drodzy Państwo, wzięto pod uwagę, że na gruncie tej ustawy wyszczególniono całe mnóstwo tych obszarów, które muszą podlegać dostosowaniu, ale jednocześnie dając nie tylko możliwość tej certyfikacji, ale również, drodzy Państwo, możliwość korzystania z funduszu dostępności. No i, drodzy Państwo, nowa ustawa, której już wiem, <laughs> już do konkluzji, z uwagi na to, że Państwo tutaj akurat mają tą tematykę, mamy, drodzy Państwo, nową ustawę właśnie o dostępności z ubiegłego roku, która weszła w życie 28 czerwca tego roku i ona, drodzy Państwo, nam to wszystko znowu zmieniła. Natomiast o tym Państwo powiedzą, a ja do konkluzji. Po pierwsze, drodzy Państwo, to, że mamy powiązanie z prawem człowieka, z zmianą paradygmatu, to absolutnie nie podlega wątpliwości. Natomiast, drodzy Państwo, mamy nadregulację. Jak Państwo widzicie, tych przepisów, tych tak zwanych puzli dostępnościowych jest ogromnie dużo. I teraz nie tylko, drodzy Państwo, to jako właśnie to konkluzja taka de lege lata, ale de lege ferenda, czyli, drodzy Państwo, jakieś rekomendacje na przyszłość. Zdecydowanie bardzo się cieszę, że jesteśmy w takim gronie. Myślę, że właśnie ustawodawcy, może niekoniecznie ustawodawca, może rząd powinien właśnie rozważyć możliwość stworzenia pewnego rodzaju takich zasad dotyczących poszczególnych resortów. Być może powinno to być zrealizowane w ramach resortów, może w PFRON-ie, może przez pełnomocnika osób niepełnosprawnych, bo dzisiaj, drodzy Państwo, turystyka, edukacja, szkolnictwo, transport, opieka zdrowotna, każda ta sfera, drodzy Państwo, tych puzli dostępnościowych ma za dużo. Dziękuję bardzo.